Cześć, z tej strony MonsunNinja i zapraszam was na pierwszy odcinek z naszej serii Resident Evil 3 Remake. Kontynuujemy oczywiście ogrywanie wszystkich, tak by można powiedzieć, remake'ów Residenta. I teraz nadszedł czas na trójeczkę. Poznajmy historię, która będzie w tym tytule towarzyszyła nam.
This pandemic has spread faster than any disease in modern history.
Angry mobs roam the city, burning buildings.
Authorities are bracing for more rioting tonight.
There are fires burning, there are people being there is
He was knocked unconscious. He had severe
a citywide emergency has been declared.
The CDC has quarantined the lower Midwestern region of the U.S.
Officials can't say.
Commitment, honesty, integrity, these are the core values that create the foundation for Umbrella. It's this foundation that will continue to build a brighter future for all of us.
No a my wiemy z poprzedniej części, z drugiej części, co Umbrella zrobiła, że ona wypuściła tego wirusa. No a teraz stworzyli jakąś broń. Broń albo super zombiaka, który się nazywa Nemesis. Jego chyba będziemy musieli zapamiętać. Ale dobra, my się gdzieś budzimy. Ale pogoda brzydka. No dobra, my już sterujemy postacią.
Raccoon City. Umbrella. Tutaj nic nie możemy zobaczyć. Przyjrzeć się niczemu. Weź, koleżanko, to tam nie strasz, a ty tylko wiesz. No, dzień dobry. Oby był to tylko zły sen.
Fucking hell.
Ale to przepraszam. Takie słownictwo na dzień dobry?
Gets worse every night.
Aha, czyli to jest coraz bardziej.
3 more days, then I can kiss this town goodbye.
Mówisz 3 dni. Zapalmy światełko. Raport Jill. 98. Minęły już 2 miesiące od tej rozróby z Umbrellą. Z powodu zawieszenia w czynnościach śledztwo nie przebiega jak powinno. Możliwe, że ten raport to ostatnia rzecz, jaką robię w Stars. Mam nadzieję, że to pomoże w odkryciu prawdy. Wirus T. Wygląda na to, że osoby zarażone wirusem przemieniają się w prawdziwe zombie. Wirus przenosi się na kilka sposobów. Ugryzienie przez zarażonego powodujące wymianę płynów ustrojowych, kontakt z wronami żywiącymi się zakażoną padliną. Ze względu na zjadliwość wirusa nie można wykluczyć drogi kropelkowej.
Osoby ocalałe z tragedii nie wykazują jeszcze symptomów zarażenia. Nie wiadomo, czy jest to spowodowane długim okresem inkubacji, czy po prostu jesteśmy na niego odporni. Musimy być czujni nawet po zakończeniu śledztwa. Ja poza problemami ze snem nie czuję się źle, jednak nie robię sobie zbyt dużych nadziei, bo może się okazać, że to wszystko przez długi okres inkubacji. Notatki ze śledztwa. Umbrella. Firma farmaceutyczna, lider branży pod względem udziału w rynku. Zajmuje się projektowaniem broni dla wojska pod przykrywką produkcji leków. Potajemnie pracuje też nad bronią biologiczną. Przekonaliśmy się o tym. Epidemia wirusa T w placówce badawczej w górach Arklay, nazywana incydentem w posiadłości. Zmowa z administracją Raccoon City, duże datki na rzecz burmistrza Warrena, faktyczna władza w mieście. No o tym byliśmy przekonani. Przedstawiono nam to, bo mieli całe laboratorium prawie pod całym miastem. W drugiej części. Dobra, tu sobie zapalmy. No tu jeszcze jakaś notatka. Wiadomość od kolegi. Jill Valentine. Hej twardzielko, co porabiasz? Ciągle nie mogę uwierzyć, że Irons cię zawiesił. Co za debil. Powinien dać ci medal za wydostanie się z tego piekła w lipcu. Wiem, że tego tak nie zostawisz i będziesz próbować dojść prawdy. Mam nadzieję, że nie gniewasz się za to, że nic nie mówiłem. Wszystko stało się tak szybko. Stars był elitarną jednostką po tym, jak komendant nagle nas rozwiązał. Byłem pewien, że stracę robotę. Podobno planujesz wyjechać z Raccoon City. Domyślam się, że nie pozwoli się od tak zawiesić. Pamiętaj, żeby na siebie uważać. Umbrella nie będzie się przyglądać, jak wkładasz im kij w szprychy. Trzymaj się, Jill. Brad Vickers. PS. Musiałem przekazać tę wiadomość z pizzą, żeby jej nie znaleźli. Smacznej, super mega mięsnej oddział stawia. Czyli naszą główną bohaterką jest Jill Valentine. A jeśli dobrze pamiętam, to jak wydostaliśmy się z komisariatu w drugiej części, to znaleźliśmy notatkę od Jill.
Nie, spokojnie, jesteś normalna. 28 września, godzina 27.
Who could that be?
A, lodóweczka pełna. A, nic nie weźmiemy.
All right, I'm coming.
Niezamknięta koperta. Uziemili mnie w domu, jacyś faceci obserwują mnie cały czas przez okno z drugiej strony ulicy. To ludzie Ironsa? Umbrelli? Nie wiem i w sumie to bez różnicy. Wiem, o co im chodzi, chcą mnie zmęczyć, zmusić do uległości i udaje im się. Prawie nie jem i nie śpię. Dostaję fioła, czuję się jak żywy trup. Ale nie dam im wygrać, muszę uciec z miasta i znaleźć sposób, żeby pociągnąć ich do odpowiedzialności. Oczywiście wyślę kogoś, żeby mnie uciszył. Jeśli usłyszysz, że zostałam zabita, czy coś, bo to spotyka ludzi takich jak ja, musisz przejąć i poprowadzić dalej moje śledztwo. Dołączam akta, dowiesz się z nich wszystkiego, co musisz wiedzieć, o ile nikt nie przejmie paczki. Uciekam w nocy, za 5 dni. Życz mi powodzenia. Do kogo ona chciała to napisać? Dobra, odbierzmy ten telefon, bo nie da nam spokoju.
Just a sec.
No właśnie, chwilka. Halo?
Hello?
Jill, are you okay?
Brad, is that you?
Listen, you gotta get out of there.
What are you talking about?
I don't have time to explain. You gotta get out of there right now!
All right, let me grab my...
O kurda, ale kopnięcie było.
What the hell is that thing?
To chyba ten Nemesis. Bo ja coś tak przeczuwam, że to go nie powstrzyma.
Gotta get out of here.
What the hell?
Nie, tu, na dół, na dół poproszę.
No way.
No czymś takim to ja bym nie chciał zostać dotknięty. Ale kolego, chowaj języczek. My uciekamy. Dawaj, Jill. Ale to było wybuchowe wyjście.
Okay.
No dobra, coś tak przeczuwam, że mamy spokój z Nemezisem przez jakiś czas. Wydostań się z miasta. No to mieliśmy uciekać za 3 dni, ale już chyba teraz.
Jill? Over here! You okay?
What was that thing?
Damned if I know. But right now it's got a hard on for the only two stars left in town. You and me. I'm not sticking around. Just look around you. The longer we wait, the more screwed we are.
How did this all happen so fast?
I don't know. One fucked up thing always leads to another. It's like Arklay on steroids. Hey! Hey, wait! Down here! Damn it!
I gotta be dreaming. How could this many people be infected? Brad! Here they come!
In here!
There's so many.
O, do baru idziemy. Jak miło. Na pewno.
Door behind you, go!
Don't think about it. We're gonna make a run for it!
Come on, Jill. We know how this ends.
No, I don't.
Are we still a team?
Always.
Then do me a favor. Don't fuck up like I did. Go!
I'm sorry, Brad. Sorry.
Dawaj, dawaj, dawaj broń. No już od razu jesteśmy ubrani, tak? 5 naboi tylko? I pusto. Dawaj, dawaj. Przeczołgaj się pod tym.
Parking garage. Got it.
Tylko tak posprawdzam, bo może jest gdzieś tutaj amunicja pistoletu.
Sir, are you all right?
Stay back! Don't come any closer!
Hey, come on. There's a helicopter waiting to take you to safety.
What safety? I'm not going out there!
The parking garage isn't far. I can take you there.
The only safe place is in here!
No okej, kolego, jak chcesz zostać, to zostań. I mamy amunicję. O nie, tylko nie psy. No i widzisz, było spać w robocie. Latarka by się przydała.
Shit!
Dobra. Nie marnujemy więcej amunicji. Omijamy. No jeszcze winda się popsuła.
Dawaj, jedziemy na górę. No coś...
Sorry. Come on. Start, damn it!
No dawaj, dawaj, odpalaj. Co ja chciałem powiedzieć, że ten...
It's my turn, bitch!
No się domyślałem, że tak łatwo nie będzie ucieczki z tego miasta. No kurde. To parking chyba miał 5 albo 6 pięter, więc... A ten jeszcze żyje. Nie no, kolego, zostaw nas.
Fuck face!
Kolego, nie marnuj amunicji. My chcemy tą No.
Hey, easy, lady, I got you.
Who are you? What are you doing?
Name's Carlos, and I'm saving you. Come on, let's get you someplace safe.
O, Carlos. Dobra robota, Carlos. Dostajesz awans.
I think we're in the clear.
Hope so.
We've been bringing survivors here.
Here where?
My guys have converted some subway cars into a shelter. It's safe.
I'm fine.
Personal space. Okay, I get it. Let's go. Oh, come on. Who's the dipshit that closed this? Sorry, we're gonna have to go around.
Hey, what do you know about that monster?
Nothing. I've never seen anything like it. But it's no zombie. It knows what it wants and won't stop till it gets it. Don't you like that in a man?
No thanks. He's all yours.
Listen, I promise you're in good hands. I'm with the Umbrella Biohazard Countermeasure Service. UBCS for short.
Are you kidding me? Are you fucking kidding me? You guys are the ones who caused all of this!
Whoa, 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 whoa. What are you talking about? We're just here to help people. What's wrong with Umbrella?
What's wrong with Umbrella? Oh my god. Your company is responsible for infecting everyone!
Yeah, I don't know anything about all that. You don't have to trust me, but I'm going to the shelter. You coming?
No już pójdziemy z tobą, Carlos.
Come on, it's this way.
Ale no niestety, no... Pracujesz dla Umbrelli. Ale ty kurde, speeda dostałeś.
Hey, Captain. This fine young lady could use our help.
Carlos, you didn't even think to ask fine young lady her name? She is an elite operative of RPD, Special Tactics and Rescue Service. Her name is something Valentine.
It's Jill.
Nice to meet you, Jill. I am UBCS Platoon Leader Mikhail Victor. My team was sent here to rescue civilians.
Right. How's that going for you?
The city is completely cut off, isolated. Most of the 100,000 civilians will wind up dead. Correction, undead. My platoon has suffered serious losses. Just keeping them alive is more than I can manage.
Well, you can thank your corporate overlords for that.
Yes. Well, we are doing all we can. If we can get this subway train moving, we can evacuate some survivors. But we need help. My men cannot do this alone.
All right. I'm in. But I am on their side, not yours.
Oh, hey. It's cool. We all want the same thing.
Thank you, Jill.
All right, Super Cop. Here you go. We can use this to stay in contact.
I know what a radio is.
Okay, first things first. We need to get you geared up. Head up to street level. You'll find supplies there.
All right.
Używanie mapy. Ekran mapy pokazuje nie tylko bieżącą lokalizację i otoczenie, ale również ciekawe miejsca i przedmioty znalezione, ale nie zebrane przez gracza. No dobra. To którędy? A, idę sam. No dobra. Mam... Nie, tam są zamknięte drzwi, więc...
Shit, Captain. They really took a chunk out of you.
O, coś tutaj jest.
Nothing that I will miss.
Dotycząca prochu. Gdy w warunkach polowych zabraknie amunicji, bronią można sobie co najwyżej podetrzeć tyłek. Jeśli nie chcecie zginąć, wbijcie sobie do głowy te podstawowe receptury. Pociski do pistoletu, 2 razy proch strzelniczy. Dobra. Proch strzelniczy plus wydajny proch, czyli naboje do strzelby. Amunicja do mag, 2 razy wydajny. No, czyli tak jak w poprzedniej odsłonie. Tu już nic nie mamy, więc idziemy. Mapy nie możemy zebrać. Tutaj coś jest? Nic nie ma. Ale tu jest coś do zebrania. Strona tytułowa tabloidu. No i wszystko mamy.
Jill? It's me again. You topside yet?
Working on it. So what's the plan?
The old tank's got me clearing the tracks. You mind getting the subway infrastructure back online?
And how do I do that?
Let's start by restoring power. I'll navigate you to the substation once you hit the main road.
Copy that. Let's do this fast.
Dobra, proch strzelniczy. Roślinka, roślinka, dobra. Co my tu mamy? Właśnie nie mamy. No i dobra. Stacjometra. Tu mamy wszystko. A co to jest takiego?
It almost looks like I could get this working if I plug in the right whatever it is.
Uuu. Mieszanka o dużej mocy. Zielone 2 razy 2. Mieszanka o maksymalnej mocy, czyli zielone i czerwone. Zielone razy 3. Okej, no i spray będzie do znalezienia. Przechowaj, przechowaj i przechowaj. I chyba sobie wytworzymy. Połącz z tym. Dobra. Przeładujmy broń. 15. Uuu. No i mamy maszynę do zapisywania. Dobra. No, ale myślę, że tutaj zakończymy nasz, można by powiedzieć, pierwszy odcinek. Bo coś tak przeczuwam, że jak przejdziemy przez tą bramę, to akcja zacznie się na nowo. A że my jesteśmy przy zapisie, no to po prostu zakończymy sobie dzisiejszy odcinek. Jeśli materiał Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę oraz komentarz. Zachęcam do zostawienia subskrypcji na moim kanale, żeby żaden materiał Was nie ominął. Dzięki, że byliście razem ze mną. Na razie.